Dzień dobry, zapraszam na nowy film. Dziś zawody feederowe koło PZW Markuszów. No i za chwilę przekonacie się, co się dzisiaj działo. Jeszcze raz dzień dobry, witam wszystkich. Wytrwajcie do końca filmu.
Więc witam wszystkich bardzo serdecznie na zawodach o Mistrzostwa Feederowe Koła, tak? Panowie, co do zasady zawodów. Są to jakby pierwsze nasze zawody tego typu, więc taki regulamin jest powiedzmy w miarę luźny, ale jakieś tam sztywne zasady muszą być. Czyli łowimy klasyczny feder, to jest przede wszystkim. Nie łowimy z rurkami, tak? Łowimy na przynęty naturalne, nie stosujemy kulek, peletów, nie wiem, dumbbellsów i innych elsów. Co jeszcze?
Długość przyponu.
Długość przyponu, to bym się nie upierał za mocno, powiem szczerze.
Łowimy na jedną wędkę.
Oczywiście łowimy na jedną wędkę. Nęcenie tylko i wyłącznie wędką. Nie podajemy zanęty ręką, procą, łódkami zanętowymi, tak?
Dronem.
No bo jak nie powiem, to coś sobie może wypłynie.
A ogólnie nie można łódką
Nie.
Tobie można. <laughs> Co jeszcze? Panowie, mamy w łowisku jesiotra. Moja propozycja jest w tej chwili taka, żebyśmy jesiotra nie męczyli w siatce, bo on nie przeżyje. Ale trochę szkoda tych punktów za jesiotra, więc tak, moja propozycja jest taka, nie, w ogóle nie mierzymy, nie ważymy, ale ktoś jak złowi, dostaje 1000 punktów. No bo to jest jednak bonus, tak? Chyba że jest jakiś...
Nieważne, czy ile ważył, czy miał wymiar, nie?
Chyba że jest twardy protest przeciwko temu, to po prostu jesiotra wyłączamy. Wyłączamy całkowicie?
Tak.
Wyłączamy jesiotra, nie ma tematu. Nie ma tematu, nie łowimy w ogóle jesiotra, jesiotr wraca do wody.
Czy jakieś... Go nie nęcić.
Słucham?
Nie nęcić go najlepiej.
Czy jakieś pytania? Halo, czy jakieś pytania?
Resztę wymiarówkę trzymamy.
Wymiar jaki trzymamy nasz?
Nie, no chyba łowiska wydaje mi się.
Ale to mamy prawie że zrównane.
Łapiemy z wymiarem łowiska.
Tak.
35,
Amur 55, bo się trafiają 50.
No tak.
No Amura, no dobra.
Nie, łowimy z wymiarem łowiska.
Karaś złoty 25.
No właśnie,
Łowimy 4 godziny.
Karasie też się trafiają, 25 cm jest wymiar na złotego.
Na złotego.
A się trafiają.
Łowimy z wymiarem łowiska. Koniec, kropka. Łowimy 4 godziny, rozchodzimy się na stanowiska. Myślę, że godzina wystarczy.
No, godzina 15
Czy ktoś negocjuje to?
Gdzieś tyle trzeba.
Dobra, po rozejściu na stanowiska godzinę czasu, wiadomo, 10 minut wcześniej nęcimy. Po 10 minutach rozpoczynamy łowienie, łowimy 4 godziny. Coś jeszcze?
Niejasności?
Temat przyponu odpuszczamy, nie?
Pytać Jest czas.
Nie bierzemy go sztywnie. Jak ktoś tam zawiąże 40,
Wiadomo, ryba jak wejdzie na stanowisko obok, no to jeżeli ktoś zgłosi... Tak, no to
Jak jest protest, to ryba do wody po prostu.
To ryba do wody, tak
A jak jest okej, to jest okej, prawda?
Nęcimy koszyczkiem, nie
Tak.
Tylko koszyczkiem, tak.
nęcimy wcześniej, nie?
Znaczy no można koszyczkiem sobie wcześniej zacząć nęcić, tak?
Ale po
Znaczy
Chodziło o sygnał.
10 minut wcześniej przed rozpoczęciem łowiska.
10 minut wcześniej, tak.
Będzie sygnał.
Wszystko?
No a takie pytanie jeszcze.
Tak?
Jest koniec zawodów, ale już ktoś ma rybę na wędce.
Nie, no to jak jest ryba,
Jak nie wyjęta, to...
Odcinamy żyłkę.
jak jest ryba
No dobra, nie liczy się do punktacji.
Jak jest ryba nie wyjęta przed sygnałem koniec zawodów, to oczywiście wraca do wody, to w każdych zawodach.
no, to
Musi być w podbieraku.
Dobre pytanie.
Dotykać siatki po prostu.
Mało dwa razy.
No i chyba tyle, tak?
Wszystko wiemy?
Najpierw trzeba tą rybę złapać.
Dobry, dobry. A już przez chwilę myślałem, że będzie większa ryba.
Ja mam wędkę delikatną.
Nie widzę, co nagrywam, bo słońce mi świeci, ale trudno. Okej, ładna rybka. Czy kolejny Japończyk?
Chyba tak.
Trochę weszły tutaj, widzę już.
1000 punktów proszę.
Jest dinozaur, jak to tam nazywają po drugiej stronie. I tak byłby niewymiarowy.
Jeszcze kamera stresuje.
Kamera jest ok. Jest kamera jeszcze?
Jest. Ła, silna ryba.
No, ostra co najgorzej. Proszę bardzo.
Brawo. I po 1000 punktów, tak?
No, miało być tak.
To jest brań na cały Pod sam koniec miałem brać coś poholowałem
Ja miałem
Czyli nasz mistrz na zakończenie sezonu i początek sezonu.
większego.
Dzisiaj nie dał rady.
Ile mamy? 4 sztuki?
4 sztuki.
Ale jak? Chłop.
Właśnie małe. Jednego dużego mam, większego.
To trzeba by go zmierzyć, nie?
Nie patrzamy
Jak większy.
Zważyć.
Mierzmy, ja bym mierzył.
Mierzyć, tak?
Mam miarkę.
Tak mi się wydaje.
Karasia też złapał. Gdzieś ta waga się tak słabo stosuje. 1500.
1553.
1553.
Tak. Ja ważę.
Zobacz, co to jest.
Jedno masz?
O, grubiutki.
Ale jaki gruby.
Nie chcę go naciskać, bo zaraz będzie z niego. Czekaj.
W sumie to ona.
Ona, no.
Złote czy nie?
Tylko taki kolor, taki tak kot.
Weź jak
Już, panie Wojciech. Trzymasz?
490.
No, no.
O, tu jest pierwsze miejsce.
Tego najdłuższego trzeba. Musisz czekać, musisz patrzeć. Muzyczka gra.
No i ten, dinozaur jeszcze.
No.
Ile?
3903.
3.
Dlatego cię odrywam, bo żebyś się, wiesz...
Za bardzo nie naślinił. No mówię, za to zdjęcie to mi żonę do dzisiaj.
Słuchajcie, udało nam się rozstrzygnąć. Wyniki były takie jak były, no mogło być lepiej, ale nie wiem, ryby się na nas obraziły.
Mogło być gorzej.
Mogło być gorzej, no nie, no gorzej raczej nie. A więc pierwsze miejsce w dzisiejszych zawodach.
Może od tyłu. Trzeciego.
Proszę bardzo. Trzecie miejsce w dzisiejszych zawodach z wynikiem 2365 punktów Łupkowski Jarosław.
A zepsułeś wszystko.
Brawo.
Pewnie, że mogę.
Gratulacje.
Gratulacje. Proszę. To wydałem trzecie i to proszę.
Drugie miejsce z wynikiem 2592 Robert Staniec.
Gratulacje. Już daję.
Jaki wynik drugi był?
Drugie.
Pierwsze miejsce, a więc federowym mistrzem koła na rok 2022 zostaje Grzegorz Rozwadowski z wynikiem 3903 punkty.
Proszę, i czekaj, nie odchodź.
I daleko, daleko niech Grzegorz nie odchodzi. Grzegorz również złowił największą rybę. Była to, bo nie wiem, nie Karaś.
Karaś.
Proszę.
Ukleja 2,5 kilo.
Gratulacje. Słuchajcie, dziękujemy wszystkim i prosimy o pozostanie.
Prosimy do ustawienia się do